Lubniku.
Just right for you?
<laughs>
Then join Prime Logistics. They have it all. Friendly and active staff teams, weekly driver meetups, and a state-of-the-art drivers hub. They also host polls so you can decide what happens next.
No prawie czterdzieści, prawie, prawie, jeszcze brakuje, ale no za momencik czterdzieści.
Why not check them out at prime V T C dot com. Prime Logistics. You call, we haul.
Do pięćdziesiątki będę grał, później się będą ręce trzęsły, to już nie będę grał.
That's all. Yes, it's Friday night, and it looks like there is Global Cargo with their
R U T E K dziesięć.
O!
upstanding C C.
dziesięć złotych.
They will guide me to my
O!
Na browara.
destination. Are you too looking for an awesome V T C with a great team spirit, convoy action, and their own dedicated camera control team?
O! O! Jezu, dzięki wielkie, przyjacielu. Ile? Dzięki, dzięki, Rutku. Serdeczne dziękuję. O!
Kuba. dwadzieścia złotych.
O!
To ja na flaszeczkę pod grilla dam.
A! Ha, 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 ha! Chłopaki się chyba umówili, słuchajcie, jeden po drugim, nie? Dzięki wielkie. Dobra, ile mamy tych balotów, żeśmy nie przesadzili, bo mi aż tyle nie potrzebujemy.
R U T E K dziesięć. dwadzieścia złotych. To dorzucę na drugą flaszkę, bo przy jednej nie ma co siedzieć.
Ha! Ha, ha, ha! Wy to słyszeliście? No bo się siostrzyczek nie rozdziela, Rutek. Siostr... W sensie, z którym mocno. O!
Kuba. dwadzieścia złotych. No to na jakąś dobrą zagrychę do tego.
Ha! Ha! No czy wyście się wściekli? Jezus, dzięki! Ale nie trzeba, już, już pas, dajcie spokój, chłopaki. Bobusiu, zrobiłem to sam, tą piękną grafikę, że nie jest siwo.
R U T E K dziesięć. dwadzieścia złotych. I na węgiel do grilla, by nie zgasło.
Ha, ha, ha! Oho!
Kuba. trzydzieści złotych. To i na dobrą zapalniczkę.
Czy wy żeście oszaleli? Czy wy żeście, dziękuję pięknie, ale czy wy żeście oszaleli dzisiaj? To ci powiedzcie, że mam sobie tego farminga kupić, a nie się wy, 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 wygłupiacie. Już starczy, chłopaki, ale doceniam. Dziękuję pięknie. Nagramy coś z tego. Dzięki.